Wiem, że wylewacie łzy, ale następne będą ze szczęścia, bo wszystko uczynię na nowo. Zakończę Twoje cierpienie, wkroczę dzisiaj w Twoje życie z pocieszeniem i zachętą. Tchnę w Twoje serce boskiego ducha, zasieję w Twojej duszy nowe nasiona siły i miłości. Przynoszę prezenty w moich hojnych rękach. Otwórz swoje ramiona i przyjmij je z wiarą. Wiele rzeczy zmieni się w Twoim życiu, ale proszę tylko, abyś uwierzył. Nie proszę o nic więcej, jak tylko o to, abyście karmili się tym słowem, które przynosi pokój i wolność waszej duszy. Poczuj teraz spokój. Mój duchu, moje obietnice otaczają Twoje życie dniem i nocą. Moje słowo towarzyszy wam, gdziekolwiek się udacie, oferując nadprzyrodzone i boskie bezpieczeństwo. Wykorzystam Twoje sytuacje do napisania nowych rozdziałów w Twoim życiu, pełnych nadziei i mądrości. Możesz potknąć się o te same kamienie, ale nie popełnisz tych samych błędów. Zapomnij o ranach zadanych przez zdrajców. Uleczę ból dręczący Twój umysł, wymażę z Twojej pamięci twarze, które raniły Twoje serce. Jestem tu, posłuchaj mnie. Spójrz na mnie. Odpowiedz mi, czy chcesz tego błogosławieństwa? Wiem, że chciałeś, abym ulżył Twoim ciężarom. Dziś jest moment Twojego odkupienia. Daj sobie szansę na dokonanie pozytywnych, potężnych zmian we wszystkich obszarach swojego życia. Nie dajcie się zwieść niepowodzeniom i grzechom przeszłości. Wszystko to potwierdza moje natchnione i żywe słowo, wcielone w waszym sercu delikatnym szeptem mojego ducha miłości. Stare rzeczy przeminęły, wszystko staje się nowe. Jesteś nowym stworzeniem. Spójrz na siebie ze śmiałą wiarą i odnowionym optymizmem. Już dziś zakończ wszystkie uzależnienia, które kradną ci wolę walki, złe nawyki, które trzymają cię w pułapce niepowodzeń i żalu oraz negatywne myśli, które cię przygnębiają. Jeśli w twoim życiu nadal jest złość, gorycz lub brak przebaczenia, dzisiaj wyrwę go z korzeniami i wyrzucę daleko, na dno morza, w miejsce tak ukryte, że ani ty, ani nikt inny nie będzie mógł do niego dotrzeć. Znajdować. Nie słuchaj oskarżyciela, nie szukaj niczego, czym mógłbyś mnie zaatakować. Jeśli Bóg już mi przebaczył, wstaję i jestem odnowiony. Nic nie jest w stanie mną wstrząsnąć. Nie zapomnij o tych cennych słowach, które piszę w twojej pięknej duszy.
Nie pozwól sobie żyć przeszłością, przeżywając na nowo ból, jaki spowodowały twoje niepowodzenia. Jeszcze raz poważnie cię proszę, daj sobie szansę na podniesienie na duchu, ochronę, miłość, przebaczenie, oczyszczenie i wzmocnienie przez tę niewyczerpaną miłość, która każdego ranka otacza cię czułością. Kiedy spojrzysz w lustro, pamiętaj o tej wiadomości. Powiedz sobie te słowa: mój umiłowany Bóg czuwa nade mną, kocha mnie i podąża za mną, dokądkolwiek idę. Żyję pod Jego schronieniem, żyję pod Jego ochroną. Kiedy będziesz słuchał tych zdań, które ci daję, zobaczysz, jak mój potężny Duch Święty wlewa się w twoje życie. Poczujesz, jak te słowa zamieniają się w ogień, wypalając twoje negatywne emocje. Jesteście wielką wartością, niemożliwą do wyjaśnienia. Twoja przyszłość jest cudowna. Mam wobec ciebie wielkie plany. Jest teraz tak wielu ludzi, którzy cię kochają i podziwiają. Wznoszę cię na nowy poziom duchowy. Otaczaj się ludźmi, którzy cię cenią. Nie zamykaj się na wielką szansę, która jest przed tobą. Jeśli oddasz mi swoje serce, zaakceptuj fakt, że mogę je całkowicie przemienić. Odmładzam twoje marzenia i usuwam ślady skrywające twoje pragnienia. Przywracam witalność twoim włosom, aby twoje myśli lśniły nadprzyrodzonym życiem. Sprawię, że na twojej twarzy zagości młodzieńczy uśmiech, który otworzy przed tobą wiele drzwi. Daję ci wiarę, potężny zapał, który każdego ranka wyciągnie cię z łóżka i da wiele planów i działań do zbudowania, stworzenia i wdrożenia. Kiedy zginacie kolana w modlitwie, poczujecie, jak mój Duch Święty wzmacnia was wyjątkową boską siłą, której nikt nie może dorównać. Przyjmij moje wyzwanie. Jesteś umiłowanym, którego wybrałem, aby przynosić twórcze cuda najpierw twojej rodzinie, a potem całemu światu. Teraz powiedz własnymi słowami, drogi Boże, że wyzwanie zostało przyjęte i wykorzystana szansa. Świadoma swojej zdolności do przekształcenia, całym sercem przyjmuję tę boską i nadprzyrodzoną moc. Daj mi główne miejsce w Twoim sercu, bo to jest dla Twojego dobra. Spójrz na mnie w modlitwie każdego ranka i odkrywaj Pisma Święte.
W mojej obecności znajdziesz pocieszenie, nawet jeśli świat na zewnątrz jest pełen bólu. To miejsce jest święte, Twój dom, przestrzeń i czas na odpoczynek. Żadna minuta nie jest tu zmarnowana, każda chwila ze mną pomnaża się w lata błogosławieństw. Kochaj mnie mocno, oddaj mi swój umysł i duszę. Pozbądź się myśli, które drenują Twoją energię i obciążają ramiona. W czasach strachu i konfliktu znajdź schronienie pod moją opieką. Pod moimi skrzydłami ani upał, ani zimno nie ukradną ci sił. Tutaj odnowisz swojego ducha w mojej obecności, podtrzymując żywy płomień wiary. Odrzuć negatywność pochodzącą od tych, którzy mnie nie szukają i nie pragną przestrzegać. Nie ubóstwiaj tych, którzy obiecują sukces i dobrobyt bez wysiłku i poświęcenia. Sadź i pomagaj tym, którzy tego najbardziej potrzebują. Nakarm głodnych, daj wodę z pra i kieruj słowa zachęty do tych, którzy cierpią. Zasiej swoje życie i błogosławieństwa, stawiając rodzinę na pierwszym miejscu. Nie bój się konieczności, bo twoje ładownie będą pełne, a twoje dobre uczynki zakończą się sukcesem, gdy zajmą należne im miejsce. Nie musisz walczyć o swoje środki do życia. Pracuj uczciwie, a spłyną na ciebie moje błogosławieństwa. Nie uciekaj się do sztuczek ani kłamstw i zdystansuj się od tych, którzy chcą cię wciągnąć w niesprawiedliwość. Pozwól mi zająć miejsce w twoim sercu, które należy do mnie, daj mi twoją wiarę, zaufanie, szczerość i zaangażowanie. Uwierz, a twoje błogosławieństwa wzrosną. Ciesz się nagrodą od tych, którzy są wobec mnie lojalni. Kiedy się obudzisz, wiedz, że jesteś błogosławiony i otoczony moją miłością. Oddychaj powietrzem pachnącym moją łaską, poczuj pocieszający dotyk mojej potężnej dłoni. Zjednoczeni jesteśmy niezniszczalni, gotowi stawić czoła każdemu wyzwaniu. Twoja przyszłość jest piękna i błogosławiona razem ze mną. Będąc na tej ziemi, będziesz miał mądrość i siłę, aby żyć w pokoju i szczęściu. Wasza radość, siła i wola życia pochodzą ode mnie. Nie pozwól, aby zdominowały cię negatywne emocje.
Uwolnij się, bo mam moc cię uzdrowić. Uwierz i bądź wolny na zawsze. Bądź zdecydowany, szczęśliwy i zdeterminowany, aby osiągnąć swoje marzenia. Zostaw przeszłość za sobą i idź naprzód z niezachwianą wiarą. Te czasy udręki nigdy nie wrócą, kocham cię, nigdy nie zostaną zapomniane, otwórz choć trochę oczy i rozejrzyj się, wystrz słuch i słuchaj uważnie chwila po chwili. W tym czasie moje wyrazy miłości będą nadal was wzmacniać i zaszczepiać w każdym z was odwagę, aby iść naprzód. Gdy obudzisz się jutro, będziesz pełen determinacji, spokoju i szczęścia. Obudzisz się, kochanie. Jesteś wyjątkowa, tak cenna, masz takie piękne serce, taką promienną duszę i szczerość, która urzeka. Jesteś tak podobny do mnie, że nie możesz temu zaprzeczyć. Dałem ci życie, jesteś mój, jesteś inteligentny, pracowity, nie znasz strachu, jesteś wytrwały. Nie ma znaczenia, jakie masz pochodzenie, czy byłeś bogaty, czy biedny, czy twoje ciało było idealne i czy powiedziano ci, że masz wady. To wszystko jest dla mnie nieistotne. Jesteś moim synem, oświadczam głośno i wyraźnie, aby wszechświat wiedział, jesteś dziedzicem moich błogosławieństw, masz całą moją miłość. Dlatego wróg drży przed tobą, bo wie, że cię bronię, chronię, oddaję ci wszystko, co mam. Niczego mu nie brakuje. Byłeś i zawsze będziesz więcej niż zwycięzcą. Nie naśladuj innych, którzy byli przed tobą. Wylałem na nich wiele miłości, lecz oni usłyszeli głosy swoich przeciwników i byli przekonani, że nie są godni nazywać się dziećmi. Odmówili mojej miłości i porzucili mnie, abym błąkała się po tym świecie, pozbawiona pokoju, pociechy i Boga. Okazałem cierpliwość, powtarzając ci wielokrotnie, że musisz wierzyć w to, co mówię. Moje słowo jest prawdziwe, żywe, potężne i wieczne. Napełnia cię wiarą. Zawsze dotrzymywałem obietnic. Nie mogę się doczekać chwili, kiedy wystąpisz naprzód i oświadczysz, że jesteś odważny. Twoi wrogowie są nieistotni, nie bój się ich. Będą próbowali cię osaczyć, ale to tylko puste słowa. Żal i wspomnienia przeszłości to nieskuteczne i słabe zabawki. Zdecyduj się mi zaufać, jest wolne. Nie byłeś skazany na porażkę, zawsze chciałem go wynieść na bardzo wysoki poziom, czyniąc z niego przykład wiary.
Wyobraźcie sobie uzdrawianie chorych i dotkniętych moją mocą, dokonywanie wielkich cudów, stawianie czoła potężnym burzom mocą mojego słowa, stawianie czoła ogromnym wyzwaniom. Postrzegam Cię jako nieustraszonego wojownika. Stanowczy, czysty charakter, mądry w mowie i pokorny sercem, jesteś triumfującym bohaterem wiary. Głoś swoją nieocenioną wartość, jesteś moim ukochanym synem. Ta miłość będzie trwać wiecznie. Powiedz mi, że we mnie wierzysz, że też mnie kochasz. Pomimo wielu wyzwań, wzmacniam cię, twoja wiara czyni cię odważnym. Nie bójcie się swoich ucisków, stawiajcie czoła swoim konfliktom i bitwom, skupiając się na moich obietnicach. Nigdy go nie opuściłem w chwilach słabości, uśmierzyłam twój ból i napełniłam twoje serce radością. Kiedy codziennie szukacie mojej obecności i otwieracie swoje serca w żarliwym uwielbieniu, wiedzcie, że wysłuchuję waszych próśb i je podnoszę. Znam twoje dylematy i podzielam twoje emocje. Kiedy powierzasz mi swoje życie i plany, świętuję z aniołami, którzy cię chronią i rozwiązują twoje problemy moim duchem i mocą. Pokonacie każde wyzwanie, a ja błogosławię i pomagam tym, którzy wierzą. Jednakże ci, którzy ulegną pesymizmowi i odrzucą moją prawdę, nie otrzymają przygotowanych błogosławieństw. Słyszę wasze modlitwy, widzę waszą rozpacz, twoje modlitwy zostaną wysłuchane. Wkrótce zobaczysz, jak zostaniesz uwolniony i podniesiony przez moją miłość i moc. Ufaj dalej, jeśli coś lub ktoś odejdzie, nie bój się, jesteś pod moją opieką. Chcę uzdrowić i pocieszyć twoją duszę, napełniając ją moim Duchem Świętym. Znam twoje zmagania i chcę przynieść ci pokój. Zmiany wokół ciebie są moją potężną ręką, która oczyszcza twoją ścieżkę. Nie pozwól, aby strach cię powstrzymał, kontynuujcie modlitwę i dziękujcie, otwarci na moje błogosławieństwa. Chcę uwolnić cię od błędów przeszłości i przygotować wspaniałą przyszłość, odkrywając sens mojego poświęcenia. Przyszedłem, aby zabrać waszą winę i abyście nie popadali w depresję. Macie dziedzictwo błogosławieństw i pokoju. Zostałeś zasadzony w miejscu obfitującym w miłość, czuć się kochanym i chronionym przez cały czas. Nawet jeśli czujesz się samotny lub przewidujesz trudności, jeśli zostałeś zdradzony lub pozostawiony w bólu, moja chwała otacza cię słowami miłości i pocieszenia, gotowymi uleczyć twoje rany i wznieść cię do wspaniałej przyszłości.
Nie cierp za tych, którzy cię nie cenią, jeśli chcą odejść, pozwól im odejść. Zastanów się dobrze, zanim pozwolisz im wrócić. Nie ufaj ślepo, ale wiedz, że zawsze jestem zainteresowany twoim sercem i twoim życiem. Decyzje. Unikaj żądania szybkich odpowiedzi i opierania się powrotowi tych, którzy cię zdradzili. Naucz się odpowiednio cenić siebie i rozumieć swoją istotę. Jesteś nosicielem mojego Ducha Świętego, który niczym delikatna gołębica leci delikatnie i ląduje na twoim ramieniu, aby kierować twoim sercem. Szanuj go i nie odrzucaj. Duch ten niczym gołębica opiekuje się swoją młodzieżą, chroniąc ją przed żywiołami, zapewniając bezpieczeństwo jej duszy i komfort ducha. W przyszłości, kiedy dotrzesz do swojego niebiańskiego domu i staniesz przede mną, wiele twoich ziemskich doświadczeń nabierze sensu. Ale jest jeszcze czas i pragnę, abyś na ziemi doświadczył przebłysku nieba, uczucia wiecznej miłości i czułej świętości, która świeci jaśniej niż tysiąc słońc i otacza cię oślepiającym białym światłem. Chcę cię błogosławić, kochać i chronić. Uwierz mi, pozwól mi to zrobić. Pozwól mi uporządkować wszystko i wszystkich wokół ciebie. Nigdy nie chciałam, żebyś chodził sam, martwiąc się, że za mną tęsknisz, martwiąc się i bojąc się tego, co może się wydarzyć. Nie bój się nikogo i nie przywiązuj się do dóbr materialnych, póki żyjesz. Dopóki będziesz mieć wiarę, będziesz miał coś więcej niż tylko nadzieję, a drzwi do cudów się otworzą. Zrób sobie przysługę, idź i powiedz każdemu członkowi swojej rodziny, że kocham go całym sercem, czule i spokojnie. Dotknij ich ramion, spójrz im w oczy i powiedz im te słowa: Bóg mówi, że cię kocha i ja też. Niech płyną łzy, nie wstydź się płakać. Dziś cud odnowy i uzdrowienia zaczyna się w twoim domu. To Boże błogosławieństwo, które wam wysyłam, rośnie coraz bardziej. Przyjmij to z wdzięcznością. Chcę z tobą porozmawiać dłużej jutro. Znów usłyszysz mój głos. Będziesz pełen spokoju. Zobaczysz, że jestem tutaj i czekam na ciebie z moją miłością. Kocham cię. Chwyć mnie za rękę.
Wdychaj to szczęście, które ci daję. Zamknij oczy i uspokój się, słuchając teraz tej prawdy. Moja własna ręka napisze na twoim sercu. Słuchaj, zaakceptuj, pamiętaj, że twoje problemy nie są wieczne. Wszystko się kończy, ból, udręka i emocje, które miażdżyły twoją duszę, wkrótce się skończą. Znowu potrzebujesz cudu, ale musisz zachować spokój i zachować żywą wiarę, bo jakichkolwiek cudów będziesz potrzebować, ja wykorzystam twoją sytuację. Odejdź, to słowo oczyści twój umysł ze wszystkich zmartwień. Jestem twoim pasterzem, niczego ci nie zabraknie. Na twoim stole będzie chleb i zapasy z twoich winnic, ale w twoim domu zapanuje też szczęście. Nie będziesz już stał w miejscu, jakbyś miał przywiązane do nóg ciężkie kamienie, nie będzie już ciągnąć twojej duszy podczas spaceru przez życie. Zdejmę ci opaski, abyś mógł patrzeć i podziwiać przyszłość, która cię czeka. Trzymaj mnie za rękę i nie puszczaj, bo będę cię trzymać w trudnych chwilach. A jeśli staną przed nowymi i niemożliwymi problemami, nie bój się, jestem twoim obrońcą, twoim doradcą, twoim obrońcą nocy i twoim światłem dnia, twoim ojcem na wieczność, głosem, który cię prowadzi. Kocham cię, ale wiem, że wydaje ci się to niewiarygodne, że tego, co wycierpiałaś, jest już za wiele i że twoje zranione serce jest tak zawiedzione, że nie wierzy już w miłość. Chcesz wierzyć, ale głosy wątpliwości wstrząsają twoją wiarą i niszczą ją o ściany twojego umysłu. Ale mówię ci, nie walcz już więcej, oddychaj tym pokojem, otwórz przede mną swoje serce. Pozwól mi wejść z moim lśniącym mieczem. Zniszczę wszystkie te okrutne wątpliwości i wrzucę je na dno morza. Pomyśl o tym, widziałeś w swoim życiu moją rękę, tyle razy dokonywałem cudów, ale zapominasz. Problemy cię rozpraszają, chcesz wiedzieć, co się wydarzy, niepokój zasłania wspomnienia i chowa je w kąt nieszczęścia. Dziś oddycham tchnieniem życia, ożywiam te piękne emocje, które były uśpione, daję siłę twojemu ciału. Wyciągam z klatki twoich wspomnień te sny, które wydają się być starymi i zarzeczami. Rozpaliłem na nowo tę iskrę, którą miałeś w młodości. Nie, czekaj, nie mów mi, że jesteś stary, dla mnie czas nie istnieje, a ja widzę w tobie tyle duchowego piękna, które nie kończy się z biegiem lat i nie zanika z wiekiem. Cenię cię, już wiesz, że troszczę się o ciebie i chronię cię jak nikt inny.
Nie jestem istotą ludzką. Nie mam początku ani końca. Jestem ten sam wczoraj, dziś i na wieki. Kochałem Cię. Drodzy ludzie, którzy potrzebują mojej obecności. Dołącz do mojego legionu głosicieli dobrej nowiny, gdy nadal wzbogacamy życie błogosławieństwami, zdrowiem i zwycięstwami. Amen.